Cześć, chciałbym Was zaprosić na wydarzenie, które odbędzie się czwartego i piątego marca tego roku w, na obiekcie Olimpia w Londynie. Będą targi, to kolejne, które będą związane, widzicie, z różnego rodzaju komunikacją, współpracą, jak biznes może wykorzystać na przykład Unified Communication, czyli na przykład zdalne konferencje i tak dalej. To przyszło na mój adres pocztą, więc tutaj jest zaproszenie, jeżeli się zarejestrujecie na przykład teraz, czyli przed trzecim marca, to nie będziecie musieli płacić trzydziestu pięciu funtów wejściow-, wejściówki. Jeżeli chodzi tutaj o partnerów medialnych, to jeżeli tutaj mieszkacie na wyspach, to kojarzycie, co to jest za fundacja B C, M B C S i magazyn P C Pro. Jeżeli chodzi tutaj o wystawców, to jak zawsze będą bardzo duzi. Widzimy tutaj Cisco, A T and T, Microsoft, więc na pewno nie jest bardzo warto zauważyć, pu-, przejechać się na to. Tutaj widzimy, będzie jeszcze Cloud Leaders Summit, czyli szczyt, czy, czyli tutaj będą zaproszeni wszyscy, większość C E O, czyli prezesów i dyrektorów zarządzających w większości dużych firm właśnie komputerowych typu Cisco, A T and T. No i tak jak mówię, tutaj będziecie mogli się dowiedzieć więcej na stronie tego wydarzenia. Tutaj macie stronę connected kreska business kropka co kropka U K, więc jeżeli będziecie w Londynie, to zapraszam Was na to wydarzenie Connected Business Expo, czyli targi, gdzie będziecie mogli się dowiedzieć więcej, w jaki sposób wy-, wykorzystać Unified Communication, czyli na przykład wideokonferencje, zdalnych, na przykład utworzyć zdalnych pracowników i tak dalej przy użyciu technologii komputerowej. Więc wszystkich Was serdecznie zapraszam czwartego piątego marca do Londynu. Cześć!